W ostatnim odcinku było nieco wybuchowo, więc dzisiaj trochę bardziej na spokojnie, a dokładniej dzisiaj przejdziemy Minecrafta, ale trochę z ułatwieniem, bo dokładnie zagramy na datapacku Baby Mode, czyli tryb dziecka. Dodam bardzo dziwne rzeczy, na przykład takie jak, że jak wyrzucimy diament, to jakiś portal się zrobi, czy no dużo innych rzeczy. No i próbuję, spróbuję dzisiaj wykorzystać jego pełną moc, więc zobaczymy, jak nam pójdzie. No i co, już nie przeszkadzam i zapraszam do oglądania. Dobra, a więc już jesteśmy pod pierwszym drzewem, no i spróbujmy może je wykopać, zobaczymy, jak to wyjdzie. No aktualnie to nic nie widać, mam jeszcze shadery włączone, oby nic przez te shadery nie działało. To się wszystko powinno działać, mi się zdaje, bo datapaki są przystosowane pod wersję. Ale dobra, zbierzmy pierwsze drzewo i zobaczmy, co się zmieni. Nie wiem, może itemy będą się ulepszać. Nie doczytałem sobie wszystkiego, niespodziankę sobie taką małą zrobiłem. Więc tak, tutaj deski, okej, i tak, zróbmy najpierw kill off, tylko chodźmy może tutaj do kopalni najpierw. Okej, to coś tu było i... Oho, ho, M pięćdziesiąt pięć, Breaking trójka. Zobaczmy, jak to szybko... Ej, bo to kopię jakby... Okej, okay. E, dobra, dobra. S, jeśli różne surowce lecą z cobblestone'a, różne bardzo fajne surowce lecą z cobblestone'a, to S. Aktualnie jeśli gram. E, Trym tryb jest idealnie przystosowany dla mnie. To dokładnie tak było. Włączmy może, żeby było jasno, już jest jasno. E, Więc zróbmy sobie pochodnie może mi do ręki. O, od razu jaśniej. Ja bym sobie tu zszedł się, zobaczmy, może... Może będą jakieś diamenty, nie, lawa tylko. Zobaczmy, czy możemy się utopić w lawie. No, aha, no dobra, czyli to działa w ten sposób, że, że lawa się zamienia w obsydian. Jeśli próbujemy nawet do niej wejść, albo jest pod nami, to możemy być bogiem w netherze, szczerze mówiąc, bo po prostu będziemy chodzić po lawie, która się będzie zamieniać w obsydian. Dobra, e, zobaczmy w ogóle, czy to jest damage, czy da się jakoś, nie wiem, czy moby mogą nas zabić, czy jest damage od spadania, ale to zaraz wszystko zobaczymy. E, bo najpierw sobie pokopiemy przez te, nie wiem, dziesięć dwadzieścia minut, żeby mieć cały secik nederytowy, bo widzę, że ten nederyt leci. No to widzimy się za chwilkę.
Dobra, więc y, szybko tutaj taka zamianka, bo kilofy mi się kilka popsuło, a nie ma sensu kopać właśnie y, słabym takim y, kilofem. Y, to zrobimy sobie po prostu jeden drotowy kilof i dalej kopiemy, bo, bo nie ma co marnować czas. Aktualnie sobie tutaj wszystko zbuduję, tylko nie mam patyków, ok. Więc tak, tutaj właśnie diamenty, tak, diamentowy kilof. O, dobra, mam boską rękę, <laughs> normalnie. To trzymam w ręce, się enchantuje. Więc sobie wszystko resztę całą zostawimy. No i widzę się dalej, widzimy się dalej za chwilkę, jak będą itemy na całą zbroję. Dobra widzowie, trochę dużo pokopałem i zanim, zanim wam pokażę właśnie ile mam rzeczy, no już widzicie nawet po moim ekwipunku, e, no to zbudujmy sobie tutaj rzeczy na powietrzu. Wyszedłem z tej jaskini, może nawet ją zabudujmy, żeby nikt tutaj nie wpadł, szczególnie ja, bo, bo nie wiem, umiem spadać, ale dobra. Eee, czekajcie, zróbmy sobie może diamentowy kilof. Taki już mamy, więc nie potrzebujemy. Teraz to. Co? A, o, czekajcie. To, to robi diam... Czekaj, bo diamenty mi wyrzuciły się. Aha, to super. Wrzuciłem diamenty i... Super, nawet się nie mogę spalić. O, nie no, jakie to są itemy, dobra. Weźmy sobie kawałek. Część jakoś tych itemów. Kurde, ale szko szkoda, że do lawy. W sensie fajnie, że do lawy nie można wejść, ale mogliby zrobić, że da się w niej pływać, a nie, że się zamienia w obsydian, ale, ale i tak dobrze, fajne. W ogóle co jakbym to rozkopał? A, dobra, bo to, to są dwa w jednym jakby, okej. Myślałem, że to jest jakby jeden, nie wiem, dobra, nie. A, dobra, nie dostajemy obrażeń z wysokości, super. Okej. Okay. Zróbmy tyle, ile się da tych sztabek nederytu. Tylko gdzie mam nederyt? Tu są, okej. Okej, dobra. Tyle wystarczy, więc tak, teraz robimy całą zbroję dokładnie tak. Tak. Hełm. Buty. Spodnie. Okej, i patrzcie, teraz boska ręka Nertiego. Nerti enchantuje wszystko rękoma, tako. To, to się nazywa Magic. A co jakbym wziął w ogóle tę zapalniczkę? Aha, czyli wszystkie przyrządy, które mam w ręce, jakby się automatycznie enchantują. No okej, to się super. Dobra, weźmy sobie cały secik. No, jak jesteśmy tak na bogato, to możemy zresztą wszystkie itemy, tylko musimy wziąć, muszę zrobić sobie więcej patyków. Więc tak. Yy, łopata.
E, teraz tak, motyka i... Czekajcie, czy ja zrobiłem właśnie... Czy ja zrobię nederytową motykę? Najmniej potrzebną rzecz na świecie? Okej. Zrobię, zrobię takie coś, to problemu. Nerti testuje dla was specjalnie. E, wszystko, czy działa? Dobrze. E, jak widać, zapalniczka działa. E, możemy zrobić tarczę jeszcze, tylko musimy wziąć trochę drewna. Jak ja teraz niszczę na game modzie wszystko. Normalnie. Jakbym na game modzie był. W ogóle moim zdaniem chyba jak podchodzimy do mobów, to one umierają, bo ciągle mam tle jakby od, od, od jakby słyszę prosto tak, yy, że moby umierają, jak przechodzę nad nimi albo pod nimi, więc, więc też tak coś może być. Takie coś. Okej, weźmy sobie trochę więcej patyków, może zróbmy. Yy, I więcej patyków równa się więcej yy, torczy. Świecek, świec, okej, dobra, tyle wystarczy. I nie wiem, ja bym to zebrał. Czekaj, w ogóle czym to się najszybciej niszczy? Czy... Aha, dobra, siekierą. Okej, to zaraz, nie wiem, pozwiedzam, albo dobra, chodźmy do Netheru od razu. Nie ma co w ogóle zwiedzać świata. Chociaż nie wiem, wioski by poszedł, ale dobra, jak jesteśmy gotowi, to trzy, dwa, jeden, start. Yy, daj mi trochę blaze rodów, daj mi trochę ender... Daj mi trochę enderpereł. Enderperły plus rody równa się... No, to się równa oczy endu, które doprowadzają do portalu. Ale mi tylko wypadły blaze rody, reszta mi znikła jakby. Okej, dobra, znalazłem, jednak wypadły tutaj i sobie tutaj leżały. Yy, ja bym na razie tego nie zmieniał, dobra, zostawmy tak. Zaraz możemy pójść, tylko ja bym chciał jeszcze coś popatrzeć, jeszcze zaczęło padać, super. Dobra, chodźmy do Netheru. Bo chciałbym coś zobaczyć, w ogóle jedzenie mamy, ale dobra, to się potem załatwi. Jezu, te shadery są takie piękne. Zobaczmy, czy w ogóle... Aha, dobra, czyli... Jakby do wszystkiego, co się zbliżymy, jakby umiera. To, te, to też umrze. Ała! To mnie może zabić! Nie, nie, nie! Tego nie przemyśleli, albo to jest tutaj wersja, albo... O, to... Nie, dobra, nie, uciekamy. Jednak nie chciałem tutaj być. Chciałem tylko zobaczyć, jak będę chodził jako szeroki nerti jakby po lawie, ale dobra. Dobra, zaczyna mi brakować jedzenia, ale robimy to. Szeroki nerti skacze. Trzy, dwa... O kurde. Nie! Nie, spadłem! E, Okej. Jakby... W ogóle jak ja, jak ja długo to będę niszczył?
Mogę się tak w dół kopać? Ej, to jest trzysta I Q, można tak kopać się w dół w lawie. Super, super, tak zrobili. Dobra. Nie da się jakoś tego... Jakoś tego zbagować czy coś? Dobra, przychodzi mi coś jeden do myśli. Jej, enderperełka, ała, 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 ała. O, pra-, prawie, dobra, dobra, to, nie, to jednak było głupie. Okej. Więc nie wiem, zróbmy sobie tutaj portal. Czekajcie, jak to się robi? Raz, dwa, dwa miejsca, tak, tu. Okej, zapalniczka, tak. I chodź może poszukać trochę jedzenia tam, bo chyba będę też nie ma co szukać, jak mam wszystko. Tutaj trzeba tylko w normalnym świecie jedzenia trochę poszukać. Bo, bo już na przykład nie możemy biegać. Okej, mamy tutaj osobnika krówkę, która nam dała dużo mięska. No nie tak dużo, ale... Ale zawsze coś, okej. Powyrzucajmy może niepotrzebne bloki. Nie wiem, jak będę chciał się z nimi bić, yy, z smokiem, ale dobra, uznajmy, że jakoś go zabiję. Tam są w ogóle szkielety. Okej. W ogóle jak zabijam, to się respi druga krówka, w sensie co? Ale z tego mogłoby się zrobić jakby nieskończoną farmę, w sensie już farm by nie trzeba robić, bo... Okej, to dobra, to, to jest mega, to jest mega fajne aktualnie. Idealnie na mój poziom, y, grania w Minecrafta. Okej. Dobra, już mam stack jedzenia, więc, y, więcej nie potrzebuję, więc możemy chyba lecieć. W ogóle zobaczmy, tak, dobra. Wszystko, do czego pójdziemy, po prostu ginie, jeśli chodzi o potwory. Chociaż też coś się zbagowało, ale, ale działa. Więc ja bym po prostu dał enderperełkę i widzimy się, może jak coś znajdę to, bo... No dobra, szczerze mówiąc nienawidzę szukać portalu do endu, bo to są męki i ten stronghold jest zawsze tak mocno ukryty, y, ten portal przede wszystkim, że, że, że to jest męka, więc y, okej, widzimy się za chwilkę, jak to znajdę. I w ogóle, co, co jest? Czekajcie, czy ja mogę pływać? E, widzę, że próbujesz płynąć. Masz tutaj łódkę, czekaj. Czekajcie, czy jak ja będę tak pływać, to... Czy ja będę miał... Dobra, ma, ma, mam imprezę łódek, ale dobra, dobra, to, to, to już lecimy bez zastanowienia. Kurde, jasność to jak to wygląda. Wypadają ze mnie łódki. Myślałem, że oczy też wypadają, tylko po prostu mam w ręku i mam shadery, więc tak się wydaje. Ale dobra, zaraz laguje mi cały komputer tymi łódkami, okej? Dobra, nie, nie spam mi już tutaj łódkami, komputerze, okej? Yy, dobra, to rzucam to i widzimy się za chwilkę.
Dobra, widzowie, aktualnie znalazłem dwie, trzy, dwie albo trzy wioski połączone w jedną dużą. Nie wiem, albo nie wiem, to jest jedna, nie wiem, dobra. Weźmy sobie może łóżko, żebyśmy mieli checkpointa tam co najmniej. Chociaż nie wiem, bo nie powinniśmy chyba umrzeć, mi się zdaje. E, chleb, chleb by się nie przyda. W ogóle zobaczmy, czy możemy się z kimś potradować, tym nie. Albo dobra, stoczmy... O, kotek, kotek, kotek. Dobra, nie mam ryb, ale dobra. Ja bym stoczył jeden na jeden z tym tutaj golemem. Może mnie zabić? Może mnie zabić. Ale aktualnie nic mi nie robi, w sensie już robi, mocno robi. Ale umarł, okej. Ze mną nic nie ma szans. Dobra, myślałem, że to mała ten, <laughs> owca. Jestem aktualnie bogiem chleba, jak tu bawia, mawiasz. Już nie mogę nic od ciebie nic kupić, okej. Ciebie nie mogę też, okej. Nie wiem, ja bym sobie wbił najwyższy level, jaki jest możliwy aktualnie. Dla mnie do wbicia, ale nie ma chyba więcej villagerów z pracą, więc po prostu polecimy dalej sobie szukać tego portalu. Dobra, mamy statek i ewidentnie enderperełka prowadzi tutaj do morza, więc to może być właśnie pod wodą ten cały stronghold, ale jeszcze zobaczymy. Ja bym chciał sprawdzić, co jest w tym statku, czy jest większy loot dany, czy... Super loot, super. Dziękuję ci, Gro, że jesteś taka piękna. Jeszcze mi te łódki dadzą <laughs> tak dużo. Nie, dobra, te, te, ten statek to też męka. Okej, to lecę dalej. Okej, właśnie przejechałem chyba Strongholda, mi się wydaje, więc chwilę tutaj jeszcze zobaczmy. Dokładnie, dobra, przejechałem chyba Strongholda. Muszę zrobić tych... Trochę muszę zrobić tych oczu. Jeszcze, więc zróbmy te dziesięć i resztę zostawię, żeby otworzyć portal. Nie no, ewidentnie już to przejechałem. Gdzie to było? Nie, co? Czekajcie. To gdzieś musi być tutaj. Co jest? Super, rybko, Jezu, podskoczyłem aż. O mój Boże. Dobra, wysiadamy. To jest gdzieś tutaj. Ty zły rybko, zostaw mnie. No. Co mnie chce zabić? Zobaczmy, czy w ogóle można się...
Czy można się utopić? Czy, czy nie? W ogóle to gdzieś tutaj musi być, no nie wiem. Trudno. Poszukam jeszcze trochę. Trudno będzie. No dobra, dobra, pokazuję, że to jest gdzieś tutaj. Dobra, wkupujemy się. Bo weźmy może coś do ręki, bo jest ciemno. Ta, dobra, to jest Stronghold. To, to jest Stronghold. Już widać nawet. Mogę potwierdzić, dobra. Jest podwodny Stronghold. Wszystko tutaj, wszystko zabijam, nawet jak nie dotknę, ale dobra. Teraz trzeba szukać portalu w Strongholdzie. No i co, widzimy się za pięć godzin. <laughs> Nie no, może nie za pięć godzin, ale... Ale na pewno długo będę szukał tego portalu. Dobra, widzowie, już mega długo szukam tego Strongholdu, chodzę wszędzie, się portalu, wchodzę wszędzie, góra, dół, tył, przód. Chyba nie ma w ogóle dojścia do niego, tutaj jest jakaś woda w ogóle, nie wiem. Eee, tutaj trzeba to... Czekajcie, zabuduję to może, bo będę pewnie jeszcze tu przychodził dziesięć razy. Tutaj coś może będzie, nie. Skrzynka jest jedynie. Możemy zobaczyć. A to byłem chyba już tutaj z drugiej strony nawet. Dobra, to zabudujmy to też tutaj. Czekaj, tutaj może jest... Nie. Kurde, nie wiem. Nie wiem. Czekajcie, czy jestem... Dobra, nie, nie wnikajcie, okej? Tego nie było. Dobra. Sobie zabudujmy to całe. Teraz to. Eee, okej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, brakuje siedmiu oczu. Jest mały problem, dobra, już nie ma problemu. I... Czekajcie, tak można stawiać na oczach pochodnie? Dobra, teraz trzeba to zabudować. Trzeba to, to rozwalić cały ten, la, lawę, to tak sobie nie wiem. Chcę, okej, okej. I weźmy sobie łóżko, może postawmy, bo, bo jestem pewny, że zginę od tego smoka nieraz. Okej. I trzy, dwa, czekajcie, robimy coś takiego. I skok. Okej, co tu się stało? Ej, zrespiło mnie u góry, czekajcie. Dragon, zniszczę cię. Nie ty. Ale tu się pocisk stanął. <laughs> Tutaj jest portal. Okej. Tak to mogę sobie res... Dziewięć? Z jednego? Okej. Dobra, nie wnikam. Ale weźmy sobie nasze trofeum jako jajko smoka. Czekajcie, to się tak robiło. Okej. Tak, czy tak, nie wiem, tak i tak.
O, dobra. Mamy jajko smoka, tak jest, dobra. Więc teraz może wejdźmy sobie do normalnego świata, o tak, i... O, napisy, jej! Jej, ulubiona część przejścia Minecrafta. Widziałem je tak z dziesięć razy około na speedrunach, ale, ale tryb, powiem, piękny, idealnie dla mnie, powiem. Sz- Szybki, łatwy. Nie, nie jest taki łatwy jak Creative, ale też nie jest taki trudny jak Survival normalny, więc idealny. Wszystkim pomagają. Ale dobra, skipujemy. I jak jesteśmy tutaj, to tak i nie wiem, zróbmy sobie tutaj jakiś, nie wiem, tutaj sobie zabudujmy. O tak. O, jeszcze burza jest. E, dobra, zróbmy sobie taki tutaj domek w Strongholdzie. Mini, chałupę. Taką w dwa D bardziej, ale dobra. Ważne, że, że, te, że jest domek, o tak. Okej, okay, okej, jeszcze jest dużo tego. Dobra, więc tak, y, teraz trzeba podmienić jeszcze tutaj podłogę i będzie piękny domek. Idealny wręcz. Dobra. Teraz tak, robimy sobie tutaj z tego, tego. Dobra, daj mi to. Jajko, dobra, mam. Tutaj sobie dajemy to, tutaj sobie piecyk damy. Na skrzynkę nas już nie stać, ale dobra. Yy, zróbmy sobie trochę bloków złota, trochę tego. Yy, dobra. Jeszcze więcej będzie można. Jeszcze jeden, ok. To nam niepotrzebne, to też niepotrzebne już. Żelaza mamy bardzo dużo złota. Jesteśmy bogami żelaza totalnie. Okej, okej, dobra. Już wszystko. I tak, teraz robimy coś takiego. siedem jeszcze bloków żelaza. Dobra. I tak się prezentuje aktualnie mój domek. Tutaj jest piękne jajko i bardzo dużo rzeczy. No i co, Strongholda trochę długo szukałem, ale, ale się opłacało. No i co, dzięki za odcinek, no i do zobaczenia. Jeśli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapeczkę w górę, subika i elo jajko.